Witam wszystkich w kolejnym odcinku zagrajmy w Dino Intruzi w ogrodzie. No i tak, dzisiaj przejdziemy sobie mis y, wprowadzenie, to jest pięć mis misji. No i co, od początku zaczniemy. No i tak, to jest taka prosta misja. Wystarczy pozbierać bomby i wywalić wszystkich pięciu ufoludów. No, trochę mi życia ubyło. O, tu jest następny. Ała. Dobra. No dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, po nim. Super, dobra, tutaj wstawimy sobie tą beczkę. Raczej skrzynkę, kurde, co ja mówię. A tutaj zaraz prochem, czy tam z czachą tą beczulkę wywalimy. Tak, w tej skrzynce będzie yy, klucz. A w tych dwóch pozostałych są tylko jabłka. No i dobra, tutaj wstawimy bombę. I super, i mamy klucz. I teraz wystarczy iść do portalu. Tutaj są bomby jeszcze. Otwieramy i taniec radości. <laughs> Haha, dobra, wbijamy do portalu. Następne. Następna misja, poziom. Dobra, wprowadzenie pisze tak. Na tym poziomie spotkasz nowego przeciwnika, snajpera. Jest to uzbrojony w karabin plazmowy i urządzenie celownicze wbudowane w prawe oko. Postaraj się uważać na niego, tam ble ble ble. No dobra, idziemy do następnej tablicy. Hmm. No dawaj. To jest laser kosmitów. Teraz laser jest wyłączony, aby go w-, y, włączyć, będziesz potrzebował baterii. Znajdziesz baterię i podejdź do lasera i kliknij użyj. No dobra. Trochę naprawiłem ten dźwięk. Powinno być dobrze. To jest następny koleś. Hop. Dobra, już po nim. Pozbieramy sobie. O! <laughs> Znowu ufolud. Te poziomy są na razie łatwe. Potem będzie ciężej. No dobra. Tutaj wsadzimy sobie ładnie. Wywalamy to, rozwalamy raczej. Hmm, tu widzimy, tam jest ta bateria. To my ją sobie zbierzemy. I został nam ostatni ufoludek w tej lokacji na razie. W tym labiryncie takim niby, takim pseudo. I teraz idziemy rozwalić sobie snajpera. No, włączamy baterię i ładnie rozwalamy.
No dobra, otwieramy sobie bramę. I tańc radości. Są tylko dwa rodzaje tego tańca. Taki i tamty poprzedni. No come on, wbijamy do portalu. <clears throat> Następny poziom. Specjalne lustra odbijają promienie lasera lust, y, lustra. Możesz przesyłać tak jak sz, y, skrzynki, beczki. Zakładaj laser. E, załaduj laser baterią i przesuń jedno z luster na promień. Na promień. Dobra. Ten trochę nie nadążam z czytaniem, bo taki mały obraz jest, bo już nagrałem filmik. I teraz gadam. No i to wystarczy te lustra przesunąć sobie ładnie, aby pozabijać ich. Trzeba uważać, trzeba uważać, żeby powoli to robić. Dobra, tutaj zabiliśmy. Bo jeżeli już tam dociśniemy tutaj dotąd, już teraz przesunąłem, to już nie da się tego odsunąć. I dlatego tak jest. Trzeba tutaj uważać, spokojnie przechodzić. No, let's go. Lustra nam się przydadzą, na pewno nam się przydadzą. I tutaj chyba jeszcze teraz czwarty poziom. Yy, snajperzy nie są zbyt inteligentni, ale na pewno się są niebezpieczni. Strzał z karabina snajperskiego jest bardzo niebezpieczny, ale teraz Dino może używać czerwonych bomb. One się odbijają i w ogóle. Tam to jest mowa o, o do reszcie. Nie czytam już tego, nie chce mi się nawet. Mm, kurde, nie udało mi się. No, już jeden z głowy. Mm, tu następny. Haha, dostał. W czachę. Okej. Idziemy resztę rozwalić. No, come on, come on. Oho. Tutaj mamy bomby. Zostało nam jeszcze trzech. Tu jest jeden. Hop. I już. Tu jest jeszcze jeden. Ale go nie zauważę. Tutaj w tym, co jak nagrywałem, tego nie zauważyłem. I będę go szukać przez całą planszę. <laughs> Dawaj no. I już. Let's go. Motherfucker. No i tak i teraz tutaj będę szukać następnego Foluda, bo nie mogłem w ogóle znaleźć. Bo nikogo nie zauważyłem za tym drzewem na początku. Ale zaraz go znajdziemy.
<laughs> Się błąkam. A, widzisz, tutaj jest. No. Come on, come on, come on. I już po nim. Tu są dwa razy z bomb. Tych czerwonych. Są bomby żółte, zegarowe, niebieskie. Takie niebiesko-różowe to są te radiowe i czerwone tak są takie odbijające kulki. Następny poziom. Oto elektryki. To bestie są bardzo niebezpiecznie inteligentne, a do tego uzbrojone w pistolety elektryczne wystrzeliwujące prawdziwe błyskawice, ale czerwone bomby na pewno im przeszkodzą. No i tak, ich jest trzech na tym poziomie. I dwóch tych takich głod-, głodomorów. Tutaj chyba zaraz będzie jeden. Czy pusto? Nie. Jest tutaj jeden. Idzie. I dostał. Uuu, następny. A, uciekł. Dawaj, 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 uciekaj, uciekaj. <laughs> Nie no. Dobra faza. <laughs> Trzeba go obejść i po bomby. Aha, tak, po bomby, bo nam się skończyły. Oni są wkurzający, ci y, elektrycy. Ich y, pistolet działa na ten, na dużą skalę. Na zasięg. I już koniec. Jeszcze jabłuszko zjemy i koniec tego poziomu i wprowadzenia. No. Dobra, to już koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. Cześć.